Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Saints Row trzy. Tak jest. Dobra. Mamy dostępną nową misję, ale ja chciałbym zacząć od czegoś innego. Na starcie wstecz, ulepszenia, tak. O kurde, trochę mam mało kasy. Ale to nie problem, zaraz zrobimy sobie przelew i już będzie więcej. I, i, i chyba czas kupić jakieś ulepszenia, bo to już, jak to się mówi, czas najwyższy. Jest ich tutaj sporo. Zdolności. Mhm. Przyda się. Zmniejszenie kosy. Dobrze, zmniejsza się szybciej. Zdrowie. Regeneracja dwa. Za mało pieniędzy. Hmm. Wzmocnienie. Zwiększa się o dwadzieścia pięć procent. To zdecydowanie chcę. Szybko mi zabierają zdrowie. czternasty poziom szacunu. No nic, obrażenia. Mniejsze obrażenia o dziesięć procent. Pewnie. Od ognia o dziesięć procent. Jasne. Oczywiście, że to chcę. I więcej nie kupię. Walka. Granaty. No właśnie. O, nie stać mnie już na to. Amunicja specjalna. Nie mam już kasy. Fajnie było, ale się skończyło niestety. No nic. Gdzie ja jestem? Zawsze mam problem ze znalezieniem swojego kursora. Dobrze, tu jestem, na żółto zaznaczony. E, za tysiąc. To jeszcze mogę kupić. Akurat przejedziemy tam. Staram się jak najwięcej na razie rzeczy kupować, bo wiecie, co godzina więcej kasy wpływa. A kupując budynki można zarobić jeszcze więcej. Więc po prostu myślę, że warto. Myślę, że warto kupować. Niczym normalnie Monopoly. O, tu kolejne miejsce na sprzedaż. No pewnie, że je chcę. No jasne. Mogę sobie chcieć. Jak mnie na to nie stać. No nic, kupiliśmy trochę ulepszeń. Ja tutaj kupię jeszcze jedno mieszkanko. Ono chyba kosztuje tysiąc, więc patrząc na moją kasę, to mnie na nie stać. Chyba że ono dziesięć tysięcy kosztowało. Nie, no dobrze, zwykłe zajazd od tyłu <laughs> za tysiąc. Spoko, spoko, naprawdę. Nazwa pierwsza klasa. No i co? Zrobimy sobie jakąś misję, tak? Profesor Genki. Już jedną zrobiłem dla niego misję. Dla profesora Genkiego.
Course the Saint one.
You ready to be a star?
Thought we already were.
Oh, not like this. You've been personally selected for a spot on a game show here in town.
Game show? You're not trying to auction me off on some dating thing, are you?
Trust me, you'll love this shit. Meet me and I'll show you.
You better be right.
No pewnie, ja już jedną misję z tego wykonałem, z Genki. I muszę przyznać, całkiem zabawne to było.
Takie powinny być gry, powinny bawić, uczyć i wychowywać. Żartowałem oczywiście. <laughs> Nie no, powinny być spoko wszystkie gierki. No dobra, zobaczymy.
Hello, Steelport, and welcome to Professor Genki's Super Ethical Reality Climax.
Time to see how the game is played.
Fight your way through Professor Genki's Super Sparkle Lab for fun and profit.
Now, with every man, woman, and tiger shot, your prize money goes up. But look out. No one likes it when you shoot a panda.
Unethical. Unethical.
Once you've collected enough money, the door to the lab opens up and you're free to go.
But if you think it's that easy, you've never seen Genki before.
Oh, and one more thing. On this show, no one gets to take a break. If you want to stay in the fight, be sure to shoot the first aid target.
Good luck. It's murder time, fun time.
<laughs> Nie, no nie mogę, to jest przezabawne po prostu. Okej, ja już tam w sumie wziąłem inną misję, która już więcej wymagała. To jest taka pierwsza.
Welcome to Professor Genki's Super Ethical Reality Climax. Murder time is fun time, right, Bobby?
Okej, więc to będzie łatwiejsze niż to, co wykonałem wcześniej.
You got it, Zach. If our contestants can survive the deadly traps, armed mascots, and those freakishly huge hunters, they can win a hefty pile of cash.
This game looks deadly, because it is.
O! Dobra.
<laughs> But it's still probably safer than driving in Steelport.
Our competitor isn't from Steelport this time, Zach. Today, we'll be watching the leader of the Saints, the world-famous Stillwater Street Gang.
As many times as this former gangbanger has been shot at, blown up, run over, and generally put through hell, this competition probably seems pretty routine.
Tam jest, na górze.
Um, routine maybe, but lucrative. You are going to make Professor Genki-sized dollars driving hose around, that's for sure.
Tak jest.
Cha-ching.
There will be penalties for that mistake.
Ej, no znowu strzeliłem w tą pandę.
Apparently, our contestant is quite the hero back in Stillwater.
Fuck.
Have you ever been to Stillwater, Bobby?
I did, and it wasn't a good trip. My car got covered in sewage by a passing septic truck.
<laughs> Really? What did you do to piss off the driver?
I didn't do a damn thing. I just wish I hadn't rented a convertible.
Wait, you were in the car when this happened?
Ale żyję.
Back to the action. Our contestant is doing really well.
It's been a long time since Professor Genki's has seen the caliber of shooting.
No pewnie.
Is that?
Jestem mistrzem.
It is. We have a present. A present is in the maze.
That's some great action.
I'd hate to be a mascot facing this contestant.
Do pandy nie strzelamy, o nie. No i dobra, wychodzimy.
So, Bobby, how'd you... And that's it! We have a winner!
Oh yeah! <laughs> Zarąbiste, no nie mogę z tego po prostu. Tylko się śmiać.
O, i sporo kasy za to jest. Dziesiąty poziom szacunku. Zarąbiście. Dodatkowe akcje profesor Genki. Nowe miejsce znajdziesz na mapie. Spoko. Ziom, Pierce, Washington. Pierce jest dostępny w menu telefon w twojej komórce. Pomoże świętym w walce. Akcja ukończona. O. Wstecz. Nie chcę na razie ulepszeń. Komórka.
So, what are we standing around for?
No i zobaczmy, co się z nią stanie. Aha, przyjedzie po prostu. Czyli mogę po prostu zawołać kogoś. Zarąbiście. Zadzwońmy jeszcze po Pierce'a. No i zajęte? What the fuck? No nic. Wsparcie świętych. Zajęte. Spoko. Z tego co pamiętam, mogę mieć dwóch kompanów. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Wstecz. M M M, komórka, Pierce. Zajęte. No dobra, chyba mogę tylko jednego przywołać. Albo nie wiem, co to oznacza. No nic, przyjechała. Autko dała. Zarąbiście. Zobaczmy, gdzie tu jestem w pobliżu jakiejś misji. pięć tysięcy. Okej, stać mnie na to. Kupujemy.
You know what the best part of having a T V show is?
Oh yeah.
Residuals.
pięćset na godzinę więcej. Zarąbiście. pięćset więcej, pięćset więcej. Dobra, misja. Um, super etyczna sposobność P R-owa. Nie wiem, co to znaczy. Dobra, znów Pierce. Okej.
I'm surprised the Syndicate is still standing after all this shit we've thrown at them.
Shandy już nie jest w mojej ekipie.
I don't see a reason to stop.
Not saying we should.
All right. Then see you at the Broken Shillelagh.
Okej. No to jedziemy. Ups.
This doesn't seem like your kind of place, Pierce.
What's the hate? Beer's cheap, and I'm the best looking motherfucker in here.
Look, you may think it's time to kick back, but I'm done toying with these bastards. I want Loren, and I want him now. So where is he?
No idea. But ten K says he's hiding out in that big-ass skyscraper.
Now, Loren's a tactician. He's not gonna hole up in a building that screams, I'm a criminal mastermind. I need something concrete.
Then hit up Powder.
Nah, I don't have time for a stripper.
No, Powder's a designer gun store downtown. I saw some of Loren's thugs talking to the owner. There's gotta be something there.
All right, let's go shopping.
Tak jest, let's go shopping. My to przejmujemy. Achievement? Spoko. No i gdzie jest ten Pierce? Serio? To była misja, czy, czy co to było? Bo nie mam pojęcia. Genki Apokalipsa, profesor Genki. Trudność średnia. Trudność średnia. Serio? Może mam po niego wrócić, albo coś.
Where is that idiot?
Hm, chyba nie.
Nice and easy.
Okej, Książka Świętych, to sobie zobaczmy jeszcze. Carl. Szef gangu narkotykowego nie chce grać ze świętymi. Carl przewozi bagaże na lotnisku, przemyca w nich też narkotyki i bezwzględnie niszczy każdego, kto wkroczy na jego teren. Ukradnij wózek na lotnisku, a na pewno przyjdzie sprawdzić, co się dzieje. Dobra. Jedziemy. Zabójca. Okej, opis jakiejś zlecenia. To mnie raczej nie interesuje. Dobra, nie ma co, jedziemy pod prąd. <laughs> W końcu to Saints Row, jak można było jechać normalnie w tej grze? Okej, czemu znowu to zniknęło?
Dziwne. Przecież jechałem za wskaźnikiem. Hmm, ciekawe. Wybierz cel. Użyj tej ikonki, aby znaleźć cel. Aha. Dobra, teraz się... Dobra, bo jestem na miejscu, spoko. Wykonaj instrukcję, aby coś tam, coś tam. Eee, czyli najpierw muszę wykonać instrukcję, dobra. Mhm. Ukradnij wózek na lotnisku. Okej, więc tu mamy lotnisko. Gdzieś tutaj w pobliżu, o ile się nie mylę. O, świetnie. Myślałem, że nie mogę tego rozwalić. Mam ukraść tutaj wózek, spoko. Pewnie tam gdzieś będzie. Dobra. Domyślam się, że to ten, no bo w końcu co innego mogło być. Okej, teraz mam go wyeliminować. Aha, i będzie spierdzielał przede mną. Spoko. Dawaj wózek! <laughs> Hej, nie uciekaj.
That's what happens when you fight a saint.
Oh yeah! Booyah! Zarąbiście, no po prostu świetnie. Nie ma tak jak wolny pojazd.
I'm not taking no for an answer.
Dawaj auto. Budoken. Właśnie, sprawdźmy sobie.
Don't start something.
Kamehameha. <laughs>
You're the bee's knees.
Okejka. Dobra. Chciałem tylko sprawdzić, czy, czy to jest pod tymi klawiszami, pod którymi myślałem, że to jest. No i zgadza się. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. Hem, hem, hem. Tu jeszcze nic nie wpłynęło. No szkoda. Hmm. Tu jest coś nieznanego. Można pojechać i sprawdzić, co to może być.
You're gonna kill somebody driving like that, you know.
Kościół do kupienia? Niemożliwe. W Saints Row kościół? <laughs> Nie, jednak nie. Jakiś klub. Coś w tym stylu. Cena? dziesięć tysięcy. Łohoho, mogę zapomnieć. Tak, klub. To jest zwykły sklep z koszulkami. Lol. Wygląda jak klub, naprawdę. Dobra. Wykonajmy misję z Shaundi.
Shaundi, everything's set.
Ready for our shopping trip.
Thought you might be.
What's that supposed to mean?
Just know how bad you want Loren.
Don't care how many guns they have, it'll be worth it.
Yeah, never thought about it like that.
Never thought about it like that. Wiem, mój angielski jest fatalny. Ale cóż poradzić. Półtora kilometra. No spoko. Nie jest takie złe w sumie to autko. Tylko cholernie wolne.
Get some glass.
Oh shit, policja. Jak zawsze, jak zawsze.
Saint doing well? Saints threat ends here.
Dobra, pojedziemy trochę pod prąd. O tak, o mały włos dziewięć. Max. Trochę wpadnie. O kurde, gdzie ja jadę? A w sumie to... W sumie to dobrze. Ten G P S tak źle pokazuje. Przecież mogę sobie wysiąść tutaj. Auć. Wyskoczyć i skoczyć ze spadochronu. Można? Można. Okej, to już tam. I co tam będzie czekała na mnie Shaundi? Nie sądzę.
<clears throat> Careful, love.
Dobra, lecimy.
Prochownia.
A lot of people with guns in there. We'll go in the back way.
You don't think the back's guarded?
It's like two punks.
What about the inside, motherfucker?
<laughs>
Put in your tampons and let's do this.
No nie mogę. Jak strzeliła od razu. <laughs> Wie co robi.
Anything else, Sunshine?
Serio? Skąd tam ci przyleźli? Nikt was nie zapraszał na imprezę.
Great plan, Shaundi.
You said two guys! Not my fault!
I'm being serious. This is my kind of plan.
Dobra, wbijamy do środka, co będę ich tutaj rozwalał.
Let's get inside.
They have snipers in here! Whoever's in charge here probably knows where to find Loren.
Let's head to the office and see if they're hiding under their desk.
Oh shit, snipers.
Okay, that was impressive.
W życiu to do niego nie doleci. Co oni robią?
Of course the safe one.
A, jednak doleciało. Jednak trafiony, zatopiony.
Can't you see I'm on duty? Can't you see I'm on duty? Keep it up.
Oh yeah.
Let's see how tough you are without that gun.
Okej, nie da się grać na automatach. Ale spoko. Nie da się, to nie. Przeżyję. <laughs> Nie ma to jak gra w grze. Grać w grę w grze.
Oh, this can't be good.
Minigun!
Serio? Znowu jakiś koksu. Walka wręcz? A, to najgorszy chyba ze sposobów. O tak.
Oje. No pewnie, że chcę.
I'll service the poor bugger never had a shot.
O, <laughs> czuję tę moc.
Nice one, boss.
Ledwo co to niesie. Na piętro, tak? Spoko, z taką bronią. Z taką bronią nie może się nie udać. Gdzie oni są? Na dole?
You put powder in the ring.
Nie, na górze. Ała!
I love the sight of blood.
Pleasant bit of action, that.
O, o, trzeba się wycofać. Dosłownie chwilka i życie się zregeneruje. O, proszę. Już nawet mogę wyjść.
Save it for the cameras.
Kurde, wychodzą w nieskończoność. No nie mogę tego działka wyrzucić, chyba że się amunicja skończy. Albo nie wiem po prostu, którym klawiszem. Dobra, już je wyrzuciłem. No, nie doleciało. Normalnie mistrz granatu. No, znów je mogę podnieść. No spoko.
They should never have fought the Saints.
Myślałem, że zniknie. Dostań się do biura kierownika. Spoko, nic trudnego. No co to jest dostać się do biura kierownika?
Looks like they don't want us getting to that office.
<laughs>
We're not giving them a choice.
A, mam cię, snajperze. Serio? No dobra. Chyba nie ma sensu ich zabijać. Damy radę.
Guess the manager cleared out.
I'll get what I can off the computer.
Good a shot are you? You ain't lost a step.
Okej, zajmij się komputerem, a my ich tutaj wystrzelamy.
Saints can't lose.
Oh shit. Dobra, zmywamy się stąd. Przypudruj nos, ukończono. Tak jest. No, już trochę więcej hajsów padło. Zarąbiście. Dobra, nie chcę tej broni. Ona mnie denerwuje. Jest zbyt ciężka niestety.
You'll get used to this.
No i dobra, wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Ten odcinek był całkiem spoko, całkiem nieźle mi to wszystko wyszło. Już jak widzicie, się powoli wkręcam w tą grę. Już mniej więcej czaję, o co tak naprawdę tutaj chodzi. <laughs> Jest po prostu zarąbiście. Dobra, do następnego odcinka nie zapomnijcie strzelić suba i walnąć lajka, jeżeli materiał wam się podobał. To wszystko. Trzymajcie się i cześć.